Na przykładzie jednego z najczęściej spotykanych pilotów, który znajduje się w zestawie z ogrzewaczem diesla, pokażę, jakie mogą wystąpić błędy i jak każdy z nich można naprawić. Ogrzewacze diesla występują w różnych mocach. Dlatego panele sterujące są uniwersalne, pasują zarówno do systemów 12V, jak i 24V. Panel może sterować ogrzewaczem diesla o mocy 2 kW, 5 kW, 8 kW itd. Na ekranie początkowo widzimy aktualny czas. Po naciśnięciu przycisku OK na ekranie wyświetla się temperatura w pomieszczeniu. Po ponownym naciśnięciu przycisku widzimy częstotliwość pracy pompki, która podaje paliwo. Następnie wyświetlane jest napięcie akumulatora. Po kolejnym naciśnięciu przycisku przechodzimy do menu błędów. Tutaj będą widoczne błędy, które mogą wystąpić. W tym przypadku błędów nie ma. Wyświetla się E00. Jeśli pojawi się usterka, zamiast 00 zobaczymy numer błędu. Pierwszy błąd E01. Ten błąd informuje nas, że napięcie zasilania jest zbyt niskie. W rogu ekranu może migać ikona akumulatora, co będzie sygnalizować pewną usterkę baterii. Błąd ten pojawi się również tutaj na ekranie. Sprawdzenie napięcia możemy wykonać bezpośrednio na pilocie. Nie potrzebujemy do tego żadnego specjalnego sprzętu. Klikając kilkakrotnie przycisk OK, przechodzimy do wskaźnika napięcia. Dla ogrzewacza diesla 12V taki poziom napięcia jest zasadniczo normalny, więc w tym przypadku z napięciem wszystko jest w porządku. Jeśli się nie mylę, nasz ogrzewacz może wystartować nawet przy 8 V bez problemu. Jeśli widzimy, ile voltów ma bateria, oznacza to, że połączenie jest w porządku. Jeśli wartość jest wyraźnie zaniżona, należy doładować akumulator. To logiczne. Jeżeli jednak napięcie jest prawidłowe, może być tak, że system został po prostu ustawiony na inne napięcie. Ponieważ ten pilot jest uniwersalny, może pracować zarówno z systemami 24V, jak i 12V. Aby działał poprawnie i bez błędów, należy go w tym przypadku przestawić na 12 V, ponieważ nasz akumulator ma 12 V. W większości przypadków używamy 12 V. Jeśli jednak masz system 24V, wykonaj te same czynności i błąd zniknie. Aby dokonać zmiany ustawień, należy wejść do menu serwisowego. Naciskamy przycisk ustawień raz, to ustawienie godziny. Naciskamy drugi raz, to ustawienie timera. A przy trzecim naciśnięciu należy wpisać hasło do menu serwisowego. Hasło w tym przypadku to 1, 6, 8, 8. Następnie naciskamy OK. Dostajemy się do menu serwisowego. Pierwszy parametr to minimalna częstotliwość pracy ogrzewacza w hercach, ilość podawanego paliwa. Dolny próg częstotliwości, który jest dostępny przy zwykłych ustawieniach, gdy po prostu korzystamy z ogrzewacza. Po naciśnięciu OK przechodzimy do drugiego parametru. To górny próg częstotliwości pracy pompki, maksymalna możliwa intensywność podawania paliwa. Jeśli przez jakiś czas nic nie robimy, pilot automatycznie wychodzi z menu serwisowego. Wtedy trzeba wejść ponownie. Jeśli chodzi o hasła do menu serwisowego, w opisie dodam kilka możliwych wariantów. W zależności od producenta cyfry mogą się różnić. Trzeci parametr to minimalna częstotliwość pracy wentylatora przy minimalnych ustawieniach. Po naciśnięciu OK widzimy czwarty parametr, 4300, to górny próg obrotów naszego wentylatora. W razie potrzeby można te wartości dostosować za pomocą strzałek w górę i w dół. Po kolejnym naciśnięciu OK przechodzimy do parametru napięcia. Tutaj możemy ustawić 24 V lub 12 V. Ustawiamy 12 V, jeśli nasz akumulator ma 12 V. A jeśli mamy system 24V, ustawiamy 24. W ten sposób naprawiamy pierwszy błąd. Naciskając OK, przechodzimy do kolejnych parametrów. Nie będę teraz wszystkiego szczegółowo omawiać. W osobnym filmie opisuję wszystkie możliwości tego panelu sterowania oraz sposób, jak rozszerzyć funkcjonalność ogrzewacza. Jeśli jesteś zainteresowany, link znajdziesz w opisie oraz na końcu tego filmu. Jeśli chodzi o zmianę parametrów w menu serwisowym, można je zmieniać, ale robisz to na własne ryzyko. Trzeba to rozumieć. Te piloty są uniwersalne, używane z różnymi ogrzewaczami o różnej mocy. Dlatego producent ustawia zakres pracy pilota odpowiednio do konkretnego ogrzewacza Webasto, z którym jest dostarczany. Kolejny błąd to E02. To również błąd związany z napięciem, ale w tym przypadku problem polega na tym, że napięcie zasilania jest zbyt wysokie. Próbujemy rozwiązać ten problem w taki sam sposób jak w poprzednim przypadku. Jeśli to nie pomoże, należy sprawdzić parametry pracy generatora oraz akumulatora w samochodzie i doprowadzić napięcie do prawidłowych wartości, aby ogrzewacz mógł pracować poprawnie. Kolejny błąd to E03. To usterka świecy żarowej. Na ekranie będzie migać ikona świecy żarowej, tutaj, i wyświetli się komunikat o błędzie E03. Należy sprawdzić świecę żarową. Może być przerwa w obwodzie lub zwarcie. Zdejmujemy obudowę i dokładnie sprawdzamy okablowanie. Czy nie ma słabego kontaktu lub zwarcia. Oglądamy wizualnie, sprawdzamy multimetrem i naprawiamy.
Zazwyczaj przyczyną jest słaby kontakt. Wszystko można naprawić w kilka minut bez użycia specjalnych narzędzi. Następny błąd E04 oznacza, że pompka paliwa jest niesprawna. Paliwo nie jest podawane do systemu. Będzie migać ikona pompki paliwa. Tutaj i wyświetli się błąd E04. Należy sprawdzić, czy pompka paliwa działa prawidłowo, czy nie ma zwarcia lub przerwy w obwodzie. Najczęściej przyczyną jest uszkodzenie przewodów, szczególnie tych, które znajdują się pod samochodem. Są one narażone na działanie czynników atmosferycznych, agresywnej chemii oraz uszkodzenia mechaniczne, takie jak kamienie czy piasek. Czasami uszkodzeniu ulega sama pompka paliwa. Odłączamy wtyczkę przy pompce i za pomocą multimetru sprawdzamy, czy napięcie dochodzi do pompki. Możemy też podać napięcie bezpośrednio na pompkę i sprawdzić, czy działa. W ten sposób ustalamy przyczynę i usuwamy usterkę, naprawiamy przewody lub wymieniamy pompkę, jeśli przewody są w porządku. Kolejny błąd E05 oznacza, że ogrzewacz diesla przegrzewa się. Należy sprawdzić, czy powietrze może swobodnie przepływać przez ogrzewacz. Upewnij się, że nic nie blokuje wlotu ani wylotu powietrza z obudowy i że wentylatory pracują prawidłowo. Sprawdź, czy system nie jest zabrudzony kurzem, pyłem lub innymi zanieczyszczeniami. Możliwe, że coś dostało się do wnętrza ogrzewacza lub przewodów powietrznych. Można zdjąć plastikową pokrywę i wizualnie sprawdzić metalową obudowę oraz wentylatory. Jeśli tam wszystko jest w porządku, należy sprawdzić czujnik temperatury. Następny błąd E06. Ten błąd oznacza, że wentylator nie działa. Wentylator może się nie obracać, ponieważ coś blokuje jego ruch. Możliwe, że do systemu dostało się ciało obce, które zablokowało wirnik. Może też być tak, że wentylator ociera się o obudowę lub występuje inny problem mechaniczny, który uniemożliwia jego obrót. Czasem przyczyną może być słaby kontakt lub przerwany przewód. Jeśli sprawdziliśmy okablowanie i upewniliśmy się, że wentylator może się swobodnie obracać, a problem nadal występuje, to znaczy, że sam wentylator jest uszkodzony i należy go wymienić. Czasem zdarza się też, że wentylator działa, ale mimo to pojawia się błąd E06. W takim przypadku należy zdjąć plastikową część wentylatora, łopatki i obejrzeć ją od środka. Znajdują się tam dwa małe magnesy. Sprawdź, czy są na swoim miejscu i czy nie odpadły. Na płycie sterującej znajduje się czujnik, który odczytuje obroty wentylatora. Jeśli jednego z magnesów brakuje, ogrzewacz nieprawidłowo odczytuje obroty i wyświetla ten błąd.
Kolejny błąd to E07. To błąd linii komunikacyjnej. Występuje rzadko, ale jednak czasami się zdarza. Oznacza, że komunikacja między główną płytą sterującą ogrzewacza a pilotem nie działa prawidłowo. Przyczyną może być przerwany przewód. Najczęściej problem występuje w tym miejscu, gdzie połączenie jest słabe, przewody wystają i z powodu zginania często ulegają uszkodzeniu. Czasem po prostu kontakt w tym miejscu jest słaby. Najpierw sprawdź wtyczkę, a następnie za pomocą multimetru sprawdź każdy przewód pod kątem ciągłości. Jeśli przewody są w porządku, oznacza to, że płyta sterująca jest uszkodzona i niestety trzeba ją wymienić. Następny błąd to E08. To błąd utraty płomienia. Jak go naprawić? Należy sprawdzić, czy w przewodzie doprowadzającym paliwo od pompki do ogrzewacza znajduje się paliwo. Upewnij się, że w przewodzie nie ma powietrza ani zatorów. Jeśli paliwo jest i pompka je podaje, sprawdzamy czujnik w ogrzewaczu diesla. Najpierw należy sprawdzić złącze czujnika temperatury. Może być tam słaby kontakt, co jest częstą przyczyną problemu. Jeśli wszystko jest w porządku, prawdopodobnie trzeba wymienić czujnik temperatury. W chińskich ogrzewaczach często występuje ten problem. Może się też zdarzyć, że do przewodu doprowadzającego powietrze z zewnątrz dostało się coś lub przewód jest zatkany. Warto to sprawdzić i oczyścić przewód powietrzny, jeśli to konieczne. Następny błąd E09. To błąd czujnika temperatury. Może to oznaczać przerwany przewód prowadzący do czujnika lub uszkodzenie samego czujnika. Postępujemy analogicznie. Sprawdzamy przewody multimetrem oraz złącza. Jeśli okablowanie jest w porządku, prawdopodobnie czujnik jest uszkodzony. I ostatni błąd E10. To brak zapłonu. Błąd pojawia się po dwóch nieudanych próbach uruchomienia systemu. Jeśli po dwóch próbach ogrzewacz się nie uruchomi, wyświetla się ten błąd. W takim przypadku należy sprawdzić jakość paliwa. Jeśli paliwo jest w porządku, należy sprawdzić, czy jest prawidłowo podawane. Następnie należy sprawdzić świecę żarową, w jakim jest stanie i czy nie wymaga wymiany. Jeśli często używasz systemu ogrzewania, świece żarowe należy wymieniać dość regularnie. Na koniec chcę podsumować. Przyczyną którejkolwiek z tych 10 usterek może być nie czujnik, nie wentylator, nie przewody, ale sama płyta sterująca w ogrzewaczu. W chińskich ogrzewaczach jakość materiałów jest dość niska, więc płyta sterująca może ulec uszkodzeniu, co powoduje te błędy. Warto o tym wiedzieć i brać to pod uwagę podczas testowania i naprawy ogrzewacza. O wszystkich możliwościach i ukrytych funkcjach ogrzewacza diesla możesz zobaczyć w osobnym filmie. Link znajdziesz w opisie oraz tutaj na ekranie. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim miłego dnia.